Zapraszam Państwa na moją 51. wystawę moich obrazków. A teraz Państwu opowiem o mojej twórczości. Dlaczego miasto? Miasto dlatego, że się urodziłem w mieście. Oglądałem te ulice już od małości, kiedy latałem jeszcze boso po Poznaniu. Ten Poznań był inny trochę, nie było takich bloków dużych, osiedli, a i był Poznań. No, ja ten Poznań sobie w ten sposób właśnie wyobrażam. To, no, ja po prostu nie umiałbym tak namalować jak malarz profesjonalny, o gdzieś przystanąć i coś malować. Ja sobie na swój sposób gdzieś coś utrwalam, jakieś kamieniczki, to co mnie interesuje i do tego za jakiś czas wracam. Ale to jest wszystko utrwalone gdzieś tam w mojej wyobraźni. No z tego sobie na pewno sprawy nie zdawałem, że kiedyś dostąpię takiego zaszczytu, że ludzie mnie uznają. Tego w ogóle nie zdawałem sobie w ogóle sprawy. No ale z czasem ludzie, którzy się na sztuce znają, po prostu byli do mnie przychylni, mówili: Zyguś, maluj. Dali mi tego bodźca takiego, utwierdzili mnie w tym, że to, co ja robię, to też jest malarstwo. No i ja w tym przekonaniu do dzisiaj to robię. I będę robił, bo widzę w dalszym ciągu, że ludzie są dla mnie życzliwi. Jeżeli mówię już o ludziach, to mówię o moim mieście, a jak mówię o mieście, to mówię o władzach, mówię o moich przyjacielach. Oni to po prostu akceptują tę sztukę i z tego jestem bardzo zadowolony i to jest ten bodziec, no, że chyba nie przestanę malować. No ja zdaję sobie z tego teraz sprawę, z tego uczynku, co ja zrobiłem. Ja jestem no, w tej chwili to tym wszystkim taki zażenowany, no, lekko nawet i wystraszony jestem, bo przecież ja malując to staram się na swój sposób tworzyć zawsze coś lepszego, bo gdyby to było złe, no to by tam...